Wakacje od ZUS. Jak złożyć wniosek o wakacje składkowe w ZUS P U E? Wniosek o wakacje składkowe składamy przez ZUS P U E, logując się na stronę zus kropka p l. Możemy zalogować się loginem bądź hasłem lub na przykład profilem zaufanym. Po zalogowaniu się przechodzimy do zakładki Kreatory wniosków i wybieramy Kreator wniosku o zwolnienie z obowiązku opłacenia składek za wskazany miesiąc R W S wakacje składkowe i klikamy. Wybieramy wniosek i przechodzimy dalej. W pierwszym oknie nasze dane już są uzupełnione. Opcjonalnie możemy podać numer telefonu. Jeśli nie podamy, klikając dalej, kreator nas zapyta, czy na pewno nie chcemy go podać. Możemy przejść dalej. Pokaże się nam okres, za który składamy wniosek. Ten okres jest już automatycznie uzupełniony. Zawsze jest to miesiąc następujący po miesiącu, w którym składamy wniosek. Jeśli wniosek składamy w listopadzie, to wniosek jest składany na miesiąc grudzień. Przechodzimy dalej. W kolejnym oknie oświadczamy, że nie osiągnęliśmy przychodu dwóch milionów euro w co najmniej jednym roku z ostatnich dwóch lat kalendarzowych. W tym samym oknie zaznaczamy, czy korzystaliśmy z pomocy de minimis w ostatnich trzech latach. W przypadku zaznaczenia opcji korzystania z pomocy publicznej de minimis musimy złożyć oświadczenie lub załączyć zaświadczenie. Wybierając oświadczenie, musimy dodać podmioty, u których uzyskaliśmy pomoc de minimis i uzupełniamy te dane. Natomiast wybierając zaświadczenia o uzyskaniu pomocy de minimis, po wybraniu tej opcji na sam koniec wniosku będziemy mieli możliwość załączenia właśnie tych zaświadczeń. Przechodzimy dalej i wybieramy, jakim przedsiębiorstwem jesteśmy. Zaznaczamy na przykład mikroprzedsiębiorca. Następnie musimy uzupełnić nasze P K D. Wybieramy i przechodzimy dalej. Kolejno mamy do złożenia oświadczenia. Pierwsze to informacja o powiązaniach z innymi podmiotami. Wybieramy. Przechodzimy dalej. Drugie oświadczenie jest to informacja o powiązaniu podmiotu. Zaznaczamy i przechodzimy dalej. Ostatnie oświadczenie to informacja dotycząca działalności gospodarczej prowadzonej przez podmiot. Po wypełnieniu oświadczenia klikamy Utwórz i przejdź dalej. Po uzupełnieniu oświadczeń możemy sprawdzić cały wniosek, klikając Podgląd oraz możemy załączyć zaświadczenie o pomocy de minimis. Jeśli wszystko się zgadza, przechodzimy dalej. Następnie podpisujemy wniosek profilem P U E. Po wysłaniu otrzymujemy informację o wysłaniu wniosku do ZUS. Odpowiedź na wniosek otrzymamy w ciągu trzydziestu dni, natomiast jeśli ZUS będzie miał wątpliwości w zakresie wniosku, wezwie nas do jego uzupełnienia, co należy zrobić w ciągu siedmiu dni.